Ale ten olej mi kapie, nie! Nie, żartuję, dobra, co ty? Zostaw to. Kapać musi, muszę sobie tutaj pod ten silnik, tak jak mówiłem, no nie?
No.
Taką sobie płytkę wziąć, żeby mi nie kapało. A żeby kapało, wiesz. Jak skapie, to potem się weźmie strzykawką, będzie naraz następny. Cześć.
To się chyba wytnie.
<laughs> Nie, no co ty, żartuję przecież. Tak, tak, od góry, no.
Od góry będzie patrz, będzie się świecił, chłopie. Jak psu jajca.
Dobra, dawaj, zakładaj ten. Masz zabezpieczenie już? Tam wzięte?
Mhm.
Ogarnięte?
Tak.
Czekaj, czekaj, ja ci będę sterował zaworem. O, włazi. Silniczek! Jest.
Przeszło.
Przeszło.
Bardzo dobrze.
Tak, właśnie tak. O. Elegancki. Czekaj, górny. Jest, super jest.
Słupek jest.
Czekaj, ten, o właśnie.
Można usunąć, bo tak już ma kurde tak dużo. O, twój brat chyba kadeta odpalił.
Ta, to jest kosiarka mojego taty, a nie Kawasaki. A też na początku pomyślałem, że Kawasaki właśnie na ssaniu już odpalił. A to wiesz. Działa, wszystko działa.
Kula nawet bym powiedział.
O. I teraz.
Czekaj, czekaj, czekaj. To było ta, to tak.
No dobrze jest.
Tak.
Co jest?
Musisz odkręcić.
Weź sobie poluzuj tym.
Gdzie jest ten?
Ten masz.
Właśnie ten.
Do góry!
No jak do góry, do góry, to będę go zakręcał. Jak chcesz ścisnąć?
Sobie odkręć to. Patrz, odkręcasz sobie to. I wtedy on się odkręca się.
No ale ja od razu go ścisnąć.
Nie! Patrz, odkręcasz i ściskaj teraz, ściskaj. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, puść, puść. Jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. I teraz. I teraz zaciśnij z całej siły.
O, ło, kurwa, rzeczywiście.
O, widzisz? I teraz patrz. Kładziesz silnik. Kładziesz silnik i skręcasz.
No.
A czemu ty sobie, Tomek, na szelki nie weźmiesz?
No bo zapomniałem.
No szelki są w garażu.
Jak teraz to odbezpieczyć?
Zostaw. Puszczasz po prostu tym. W dół. Serio ty nie wiesz, jak działały klucze Morsa?
No nie!
Jeszcze bardziej.
Ty tu musi dekiel wejść. A on się...
Uszczelka pierw. O, teraz ci wlazła uszczelka. Dobij go ręcznie, wiesz, o co chodzi. Patrz, bo tu ci trzyma pompa wody i ten cały napęd. Puchnij go łapą. Albo gumą.
On musi wejść chyba, bo tu takie dziurki wchodzi, nie? Poczekaj, muszę sobie zobaczyć.
No widzisz?
To łożysko musi wejść.
No.
Do góry bardziej, bo tu już widzę, że ci nie wchodzi.
Czyli coś mi tu nie gra. A, to uszczelka tylko mi nie gra.
No uszczelka nie ma dwóch miejsc zaparcia, przez co gumowym młotkiem trochę puknij. O! O to chodziło.
Właśnie o to chodziło. I w zaistniałej sytuacji będzie mi potrzebny...
Padło? U góry siedzi, no.
Padło, padło. Wpadło wszędzie.
No i padło, no.
Ogólnie to padło. Padło, wpadło.
W zestawie nie dali uszczelek tutaj? Dali.
No nie ma.
No to trzeba silikonem i tyle, no. Nie dali, to co zrobisz, no.
Mhm.
Dobra, to tutaj jest uszczelka, tutaj damy silikon.
To najpierw trzeba to przykręcić.
No dobra.
I śrubeczki są te.
No.
Tak jest.
No tak.
Te.
Masz na pewno na wydech. To jest pewne.
No to są takie. Tylko nie wiem właśnie... Ty, znalazła się uszczelka.
No to było od tego. Silnik już wsadzony tutaj w ramę. Tylna ośka tak samo. To już wszystko podpięte, nowa dźwignia zmiany biegów i wałek nowy, zębatka nowa, wszystko. Brakuje nam klinu wału, więc na razie tego nie będziemy odpalać. Tu cały ten błotnik na nowe śrubeczki, wszystko zrobione. Elegancko się trzyma. Tutaj Oskar skręca sobie cały ten airbox z tylną kaszką.
No idzie.
Idzie jakoś, idzie, no. Myślałem, że ciężej trochę z nią będzie, a to nawet w miarę fajnie się to składa.
Ale że co?
Tą Suzukę całą.
No, ale ciężko, chłopie, jest z tym.
Z czym? Z tym Airboxem?
Niewygodnie się to wkręca.
Dobra, tu mniejsza o to. Tutaj wszystko działa, nie ma żadnych luzów. Na wahaczu są nowe tulejki, tak jak mówiłem wcześniej. Na kiwaczce to samo jest. Więc tu jest git, tu trzeba jeszcze wkręta ogarnąć do ślizgu. Łańcuch zamontować. Gaźnik jest wyczyszczony i tak dalej, więc wszystko tu jest git. Tam dysze jakie miałeś w tym gaźniku? Wysłałem ci.
Nie wysłałeś mi?
180, 185 i...
Nie pamiętam.
A to dobra, mniejsza o to.
No mniejsza o to, mniejsza o to.
No.
A to pierdoła to później.
No a to pierdoła to później. <laughs> Tu ten, nowa opona prawie. Tam po jednych zawodach chyba. Z tyłu to samo. Ładna kosteczka. Dobra, Suzuki już prawie skręcone. Tutaj to wszystko, nawet hamulec jest zrobiony. Gaz i tak dalej. Teraz jeszcze filterek trzeba nasączyć. Klin na wał ogarnąć. Tu wszystkie biegi, to wszystko wchodzi. Łańcuch, spinkę ogarnąć. W sumie to tylko spinkę całą będzie trzeba tak wymienić, no nie?
Mm?
Spinkę całą trzeba wymienić, tylko...
No tak, tak. Zresztą ten łańcuch trzeba skrócić, bo stary to jest pełen naciąg, do końca wyciągnięte koło, a widzisz, jak leży za bardzo aż.
No. Która jest godzina teraz?
Kurde, nie wiem, zaraz ci powiem.
Zaczęliśmy
19:30, a do 13.
go robić o 13.
Zaczęliśmy od zera właściwie.
Od zera, cały silnik był rozebrany i tak dalej, teraz cały motor już złożony prawie.
No mieliśmy też parę komplikacji, ale hula.
Przy czym?
No przy silniku.
Przy czym było? A no. Nie chciało wejść coś tam sprzęgle, ale to była nasza wina. Wszystko tu jest zrobione, wałek, wszystko nowe. Teraz trzeba tylko ten filterek nasączyć. Uprany.
Już kosmetyka.
Wygląda jak nowy prawie. Kosmetyka, no.
I będzie hulać.
Patent na sączenie filtrów. Filterek do tego. Do foliówki. Do sączenia używam albo tego Putolina, albo tego Wawolina. Teraz tego Wawolina sobie wezmę. Nie widzę żadnej różnicy poza ceną, bo ten Wawoline kosztuje w granicach 35 zł.
Ty!
Ta?
Po co znalazłem?
Pierścionek? Weź no kamerkę, przytrzymaj. Bo nie chce mi się już. Tu jest na klips taki, o.
Kurde, tak dużo?
No ile ty byś chciał?
Malutko.
Tam malutko. Żeby ci się nie nasączył i zatarł potem. Dostanie ci piasku i moment. Poleci. O, dobrze, że pusta bańka była. <laughs> I patrz, łapiesz go. Wyżynasz.
Skręcasz. Ty, dobry patent.
Z każdej strony, no nie? Bierzesz. I tak ci wygląda już nasączony filterek, widzisz?
Prawie jeszcze troszeczkę, ale już jest kozak.
No. Tu już tego Valvoline'a dużo nie zostało.
Raczej tyle co nic.
O.
O.
No idealnie na twój. Ale ciężka ta bańka jest, on się musiał oklapnąć na tym.
Dolej rozpuszczalniku będzie dobrze.
No jakby dolał tu rozpuszczalniku, to by było git, ale zobaczymy, czy naprawdę tam coś zostało. I jeszcze raz. Wyżynasz z całej siły. Są ludzie, którzy wkładają cały filtr, no nie? Ale potem to kapie wszystko, a tutaj jest elegancko nasączone. No i potem się poprawia tylko. W takich pojedynczych miejscach.